Większość Ukraińców, którzy przyjeżdżają do Polski, podejmuje w Polsce pracę. Część z nich występuje oficjalnie o pozwolenie na pracę, część pracuje w szarej strefie.
Nie ukrywamy, że migracja z Ukrainy to migracja o charakterze ekonomicznym, wybitnie ekonomicznym, ponieważ ponad połowa, 56% składanych wniosków to wnioski, które dotyczą możliwości wykonywania pracy.
Bezrobocie w Polsce dzisiaj to jest według statystyk gusowskich lekko ponad 10%. Widać wyraźnie, że ssanie z gospodarki jest, potrzebujemy pracowników.
Ukraińcy de facto wypełniają tę niszę, która powstaje w wyniku świadomej często decyzji obywateli Polski, nie zabierając jednocześnie miejsc pracy. Poszukiwania i rynek pracy, z którym wiążą się Ukraińcy, to rynek prac prostych. To jest przede wszystkim rolnictwo, to jest budownictwo, to są osoby, które są pomocą domową, kierowcy, kierowcy tirów, kierowcy zawodowi.
Mamy takie zawody, takie kompetencje, których na rynku brakuje. Wydaje się, że ta przestrzeń, szczególnie w tych zawodach przyszłościowych związanych z informatyką, ale także w tych zawodach związanych z ochroną zdrowia, z opieką nad osobami starszymi, z opieką nad dziećmi, to są te obszary, w których będziemy potrzebować, bo już dzisiaj potrzebujemy bardzo dużo pracowników.
Słabiej wygląda ta sytuacja, jeśli idzie o prace wymagające wyższych kwalifikacji. I tutaj właściwie rynek nie potrzebuje jeszcze zasięgania, czerpania z tej siły zewnętrznej. Tak się wydaje, z tego względu, że nie zwraca się po tego typu osoby.
Jeśli myślimy o tym, aby imigranci weszli na polski rynek, w tym głównie imigranci z Ukrainy, bo ich dzisiaj jest najwięcej, prawdopodobnie w przyszłości także będzie ich najwięcej, to może stwórzmy warunki do tego, żeby oni wchodzili w te zawody, które są poszukiwane na rynku pracy, a nie tylko w te obszary działalności gospodarczej, które nie wymagają wysokich kwalifikacji.
Z całą pewnością byłoby pożądane, ażeby do nas trafiali również cudzoziemcy wysoce wykwalifikowani.
Mamy w Polsce, o czym mówią właściwie wszystkie badania i wszystkie prognozy takie długoterminowe, bardzo poważny problem demograficzny. Prawdopodobnie z tych szacunków wynika, że w 2040-2050 roku będziemy mieć na rynku pracy nie 16 milionów ludzi jak dzisiaj, ale zdecydowanie mniej. Jeśli pracują, to oznacza, że tworzą nasz dobrobyt, to znaczy, że tworzą nasz wzrost gospodarczy, nasze PKB.
To oznacza, że też wydają część tych pieniędzy tutaj, co podnosi oczywiście naszą konsumpcję, a konsumpcja to 60% produktu krajowego brutto.